Pytanie na start. Jak przekonać warszawskich właścicieli psów do tego, aby sprzątali po swoich zwierzakach? Oczywiście możemy im grozić, straszyć ich, karać ich, ale my sięgniemy po pozytywną motywację. Wykorzystamy do tego celu platformę crowdfundingową, która pozwoli nam zebrać fundusze na realizację projektów społecznych. Przykładem takim jest Kickstarter, który zebrał już dwadzieścia pięć milionów dolców. Czy to nie jest kupa kasy?
Chwałka jest, dlatego tworzymy miejski system crowdfundingowy, w którym walutą są psie odchody. Uczestnicy mogą finansować miejskie projekty użyteczności publicznej, takie jak parki dla zwierząt, takie jak miejskie domy opieki dla zwierząt, czy też budowa schronisk. Każdy projekt otrzymuje swojego ambasadora, który lobbuje za danym projektem wśród mieszkańców. Dzięki temu mamy element rywalizacji pomiędzy grupami oraz poszczególnymi dzielnicami. Jak to działa? Historia jest bardzo prosta. Każdy projekt ma swoją wirtualną portmonetkę, do której gromadzi środki. Środki wpadają tam za każdym razem, gdy uczestnik programu za pomocą smartfona, tabletu lub komputera stacjonarnego wrzuci zdjęcie dokumentujące proces sprzątania i opatrzy go odpowiednim hashtagiem. Każde zdjęcie i hashtag to jeden punkt, jedna waluta dołożona do wirtualnej portmonetki. Stawiamy także stacjonarne urządzenia włączone w system, gdzie można zostawiać odchody. Pełnią one również rolę takich interaktywnych kiosków, które informują ludzi o akcji. Oczywiście, jeżeli dany projekt otrzymuje finansowanie, jest realizowany przez miasto lub sponsorów. Idea crowdfundingu mówi również o tym, że uczestnicy otrzymują personalne korzyści za swoje działanie. I tu także nagradzamy tych najbardziej aktywnych, tych, którzy zebrali najwięcej odchodów i włączyli je do systemu. Te osoby otrzymują od partnerów upominki.
Puenta jest jedna. Gówniana robota może przynieść kupę korzyści.